Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Metal Gear Solid. W poprzednim odcinku stoczyliśmy drugi i zarazem ostatni pojedynek ze Sniper Wolfem. Wyszliśmy z niego zwycięsko, ale nie ma niestety róży bez kolców. Sniper Wolf walczyła do samego końca i muszę przyznać, że zginęła jak prawdziwy wojownik. Nie jeden facet nie potrafiłby odejść z taką godnością jak ona. No ale w tym odcinku musimy się dostać do podziemnej bazy wojskowej, do której wejście znajduje się zaraz tam na dole. Tutaj oczywiście powinno się pojawić powiadomienie, żeby włożyć drugą płytę. Ja już to wcześniej zrobiłem, żeby zaoszczędzić cięć i tak dalej. Aha, już widzę przeciwnika. Niech tylko się rozejrzę. Jeden, drugi. Drugi stoi i ma nas gdzieś. Albo... A, myślałem. A, ty się... Ja ci dam. Okej, racje żywnościowe przydadzą się zawsze. Nie możemy wziąć, tak więc uzupełnię życie. Tak, wiem, że miałem full, ale głupi ja wszedłem wprost pod kamery. No i niestety wieżyczki zaczęły do mnie strzelać. A ten gdzie polazł? Nie widzę go. Jest chyba pod nami. Nie. Nie ma go pod nami. Aha, pamiętam ten moment. Hmm. Kurczę, najpierw chciałbym, żeby ten się pokazał. A, gdzie ty jesteś? Dobra, mam nadzieję, że nie będzie nam przeszkadzał. A, jesteś tam. Czy jak ja kucnę, to to mi... <laughs> To jest bardzo mądre. Bardzo realistyczne. Przesuń się. No, przesuwaj się. No, lepszego miejsca nie mogło wy... O, szczurek. Lepszego miejsca na zatrzymanie nie ma... O, drugim. Dobra, koleś, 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 nie idź tutaj. Dobra. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Dobra, nie widzę go. Ale no, gdzieś tu musi się czaić. Tam jest. Kamer tutaj nie ma. Może jakoś nie uda się go tutaj zwabić w taki sposób, ale chyba sam tutaj przyjdzie zaraz. Tak.
I już po tobie. Hmm. A te syreny co oznaczają? A, dobra, mniejsza z tym. A tutaj co mamy? C cztery. Winda. Nie wiem, czy mamy z niej korzystać, czy w ogóle możemy... Możemy korzystać. Mm, ale dobra, ja chcę na dół. Dziękuję. Mhm. Dobra, skoro na dole nie ma już, już strażników, to zejdźmy i posprawdzajmy, co tutaj ciekawego mamy. Amunicja do Sokoma zawsze się przyda. Tam na razie nie możemy się udać. Chyba nie możemy. Czy ja właśnie coś sfailowałem? Dobra, tutaj mamy co, granaty. Tutaj możemy wejść. Możemy, ale pamiętam, że tam nie jest zbyt ciekawie. Tak, możemy iść tędy. A. Dobra, kolejna amunicja. Tylko teraz uważać na te wieżyczki. Okej. Racje żywnościowe niepotrzebne nam. Tutaj coś mamy i jest. Co to jest? Famas. Dobra, jak się tam człowiek miał przedostać? Kurczę, już nie pamiętam. Winda? Nie. Chyba że... To przejście. Dobra, mniejsza z tym, zobaczymy, gdzie to przejście prowadziło. Czy coś konkretnego będziemy mogli tam zrobić. A tutaj jest tylko winda, prowadzi na górę, na dół nie zjeżdża. Tu jest. Aha, to było... To pomieszczenie będzie nam potrzebne później. Ale sprawdzę, czy czegoś ciekawego tu nie ma. Dobra, amunicja do snajperki. To mnie nie interesuje. Oj. Dobra, dobra. Shit, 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 shit. Tutaj mamy amunicję do Nikity chyba.
dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, ale nie jestem pewien. O tak, dobrze pamiętałem. Tędy możemy się prześlizgnąć? Możemy. Dobra, tylko teraz wiemy, że są tu właśnie wieżyczki. Czy jest tutaj coś ciekawego? Coś tu jest. Ile mamy tych granatów? Cztery tylko. Chyba że się... No już, już, już. Uspokój się. Mhm. Oż ty dziaduwo jedna. Dobra, chrzanię was. No. Stinger, Stinger. Czy on się przyda? Hmm. Zresztą dobra, przekonamy się, czy się przyda, czy się nie przyda. Tutaj chciałbym mieć Sokoma pod ręką. O, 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 o! Nie pamiętam, czy ta para nam coś mogła zrobić, ale wolę nie wchodzić. Mhm. Dobra. Wychodzimy. Znając życie, strażnicy się znowu pojawią. Nie? Okej. Idziemy tędy. I kolejny hangar z windą tym razem. Mm, o ile dobrze pamiętam, albo źle pamiętam, w takim miejscu były gdzieś miny. Dobra, mam nadzieję, że ta winda nie jedzie ze strażnikiem. Nie. No to pytanie, kto ją tutaj zawołał? Hmm, tutaj coś leży. Naboje do Famasa. Z Famasa bardzo rzadko korzystamy. Hmm. Tu coś jest. Famas. Czy to zwiastuje coś? Znowu Famas. Nic. Famas? Nie, Sokom. Dobra. Skoro winda sama przyjechała, to skorzystajmy z uprzejmości. Hmm. Chciałbym na dół zjechać. Czy możecie mi to umożliwić? Halo? Halo?
Hmm. Czy ja coś przegapiłem? Czy ona może sama ruszy? Halo? No nie, tu jest pauza. Halo? Halo, halo? Hmm. <laughs> Dlaczego ta winda nie chce ruszyć? Czy ktoś mi to powie? Halo? Windo, nie troluj.
Snake, the elevator won't move unless you push the switch. There's a control panel, right? Get closer and press the action button.
O mój Boże! <laughs> Brak komentarza.
There he is!
Aha, o jacy zwinni.
Damn.
Ilu was jest? Trójka. Nie z takimi sobie radziłem. Jezu, Snake. A narzekałem, że rzadko korzystamy z Famasa. Ała! Ty świnio jedna. Dobra, Famas. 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 W ogóle nie pamiętałem tego momentu. A to, że Otacon tak bezczelnie zadzwonił i powiedział mi, co mam robić, było chamskie. No świetnie. Kolejny sektor, gdzie, gdzie nie mogę korzystać yy, z tego, no, z radaru. Dobra, po, dobra, już jedną słychać. Tylko gdzie ty jesteś? Tu jesteś. E, chciałbym wiedzieć, czy jest was więcej.
Dobra. Szkoda mi tak naprawdę granatu. Pytanie. Okej, zniszczono, zniszczona. Tak jeszcze na wszelki wypadek. Chyba nic. Dobra, tutaj nic nie ma. O, racja. Wiedziałem, że gdzieś w którymś momencie są miny. Tam. Amunicja do czegoś. Dobra, chrzanię tą amunicję. Doczołgajmy się do tej windy. Snake. Dziękuję. I co, tym razem też na nas wyskoczą? A nie, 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 nie. Przyjaciele ptaki. Wrony. Albo kruki. Nie, to są wrony. Albo kruki? Kurczę, które były to większe? Kruki były większe. Papa. <laughs> Słucham.
Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter.
What about her?
Is this conversation secure?
Don't worry, the monitor's off.
Okay.
What's up?
I was in the F B I too, you know.
I didn't know that. What's your point?
Doctor Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the F B I,
Mhm.
Yeah.
and then going undercover to investigate the mafia in New York.
Yeah, what about it?
Do sedna.
It was all a big lie.
What did you say?
It was really bothering me. Why would she lie about it?
She lied.
She might be a spy.
Ridiculous.
Come on, even a high school student could see past it. The head of the F B I at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese?
Yeah.
Well, back then there wasn't a single Asian investigator. Also, in the nineteen fifties, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in nineteen sixty, in Chicago, not New York.
But
You better check it out. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja? Too many strange things are happening.
are you saying that Naomi might be behind it?
I don't know. Either that, or she's working with the terrorists.
Could it be?
If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful.
Dobra, zadzwonimy tak z ciekawości. Zobaczymy, co Naomi na to powie.
Colonel, where's Naomi?
I'm right here, Snake. What is it?
Oh, uh, nothing. Forget it.
Strange.
Snake, by now those terrorists have finished their launch preparations. Stop wasting time.
E no, przepraszam bardzo, nie mam nic lepszego do roboty. Aha, dobra, koniec. Chciałem narzekać na to, że muszę jechać windą na dół. A skoro już koniec animacji. Pytanie, czy tutaj też są miny? Dobra, najwyżej. Nóg na mnie urwie. Hmm, tutaj Nikita C cztery. Po drugiej stronie rację. Nikita znowu. Zapisujemy grę.
Mei Ling, how's Naomi?
Hmm? She's fine, I guess. What's up?
Oh.
Uh, what do you want, Snake? If you want to talk to Naomi, why don't you call her?
Oh, it's nothing. Forget about it.
Strange guy.
Wcale, że nie. Wypraszam sobie. Dobra. Gramy już ponad sześć godzin. Jesteśmy prawie na samym końcu.
Good luck, Snake.
Dziękuję. A jestem ciekaw. Meryl? Nie. Natasza. Z nią tylko raz rozmawialiśmy.
As long as the strategy of nuclear deterrence continues, nuclear weapons may be reduced, but they will never be eliminated. If you think about it, nuclear reduction does not mean much without elimination as the ultimate goal.
Po co dzwoniłem?
I used to work in the D I A. I figured the only way to achieve nuclear elimination was to work from the inside to convince them of the ineffectiveness of the deterrence theory.
Seems like you're pretty focused on that issue.
Victims of nuclear radiation are a sad thing to see, and I have seen a lot of it. I have seen more than enough of it. I was born and raised in Pripyat, Ukraine. I was ten years old on that day, April twenty-sixth, nineteen eighty-six.
Uuu.
You don't mean...
Yes, Chernobyl. That is the day that changed my life and thousands of other lives. I live just three kilometers north of there. six hundred thousand to seven hundred thousand people were evacuated. Over six hundred fifty thousand children suffered the effects of radiation poisoning. Between nineteen eighty-six and nineteen ninety-three, twelve thousand children died. My parents and many others like them who helped in the cleanup died a few years later from radiation sickness. We must rid this world of all nuclear weapons before they cause more misery, before they destroy the delicate environment that keeps us alive. I will not allow this pain and anxiety to pass on to yet another generation.
Okej, opłacało się dzwonić. Chyba będę dzwonił... O, do wszystkich. A o taką co on nam powie?
What the hell are all these